Piątek, trzydziestego sierpnia, godzina osiemnasta, mówi Kuba Stachoń. Zapraszam na świeżą dawkę wiadomości regionalnych w przeglądzie. W Siemianowicach Śląskich miał miejsce pożar kamienicy, podczas którego zginął sześćdziesięciotrzylatek. Strażacy przybyli na miejsce do wezwania w sprawie zalania jednego z mieszkań. Jak się okazało, instalacja wodna została uszkodzona przez wysoką temperaturę w trakcie pożaru. Nowe elektryczne rowery mają pojawić się niebawem na drogach aglomeracji. Aż dwieście trzydzieści takich pojazdów ma dofinansować metropolia. Trafią one do służb miejskich, urzędów, policji oraz Straży Miejskiej. Odebrane zostało już około pięćdziesiąt sztuk. Rozpoczyna się rozbudowa terminalu B lotniska w Pyrzowicach. Inwestycja jest częścią planu zarządzającego portem Górnośląskiego Towarzystwa Lotniczego i ma kosztować aż sześćset milionów złotych. Pasażerowie podróżujący z Katowice Airport mają mus-, będą musieli liczyć się z utrudnieniami, które potrwają aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W studiu koncertowym Radia Katowice odbył się dziś konkurs w ramach festiwalu piosenki osób niepełnosprawnych mocART. Jest to już szósta edycja tego wydarzenia.
Ja śpiewam dla przyjemności, ja to, ja to lubię robić. Praktycznie od, praktycznie od, od zawsze chciałam śpiewać, także to jestem tu już piąty rok.
A warsztaty bardzo pomogły. Wiem, co robię nie tak i wiem, co mam poprawić, więc to poprawię.
Proszę mi powiedzieć, czy jest stres przed festiwalem, czy odczuwa go pani?
Nie, nie odczuwam go, ponieważ tutaj jest atmosfera rodzinna, ponieważ no, umiemy sobie pomagać nawzajem i wspierać się, więc nawet jeśli mamy jakiś stres, jakąś tremę, to razem jesteśmy i jest nam lżej, bo każdy się wspiera. To jest taka atmosfera miłości, taki, taka rodzinna atmosfera.
Ja uczestniczyłem rok temu w tej piątej edycji festiwalu. Powiem szczerze, że byłem zaskoczony tym, że w ciągu kilku dni tak dużo się wydarzyło. Były spotkania z różnymi osobami, pedagogami muzycznymi, trenerami wokalnymi, którzy pokazywali nam, jak możemy wykorzystać jeszcze bardziej potencjał naszego głosu. I wydaje mi się, że to była taka największa wartość, że mogliśmy się znowu czegoś nauczyć, mogliśmy rozwinąć swój warsztat wokalny, a przede wszystkim też poznać swoje silne, słabe strony, jak te słabe strony przekuwać w te dobre i żeby to, co robimy na co dzień, czy to, co robimy z przyjemnością, żeby to robić jeszcze efektywniej.
Przed dzisiejszym konkursem uczestnicy mieli okazję wziąć udział w warsztatach wokalnych, podczas których poruszono temat emisji głosu, artykulacji i dynamiki, interpretacji tekstu oraz pracy nad aranżacją utworu. mocART jest inicjatywą katowickiego stowarzyszenia Power of Soul.
Jestem prezesem Stowarzyszenia Power of Soul i y, y, inicjatorką również tego pomysłu, tej idei dla osób niepełnosprawnych. Największym sukcesem jest to, że przyjeżdża do nas wielu ludzi z całej Polski i tworzy to tak zintegrowaną, tak zgraną grupę. Wiemy, że to jest bardzo potrzebne i no, mając szóstą edycję po prostu z, mamy też świadomość tego, że trzeba to kontynuować, bo to jest bardzo ważne. W tym roku mamy uczestników dwudziestu, natomiast no, w każdym roku mamy więcej zgłoszeń i w związku z tym no, myślimy o tym, żeby ten festiwal poszerzyć, ale nie zawsze są na to możliwości, więc zostajemy przy tej ilości, więc dostanie się też na ten festiwal nie jest taką prostą sprawą.
No właśnie, a tak co do przyszłości, jakie są plany stowarzyszenia na przyszłość?
Plany stowarzyszenia to oczywiście siódma edycja Festiwalu Piosenki Osób Niepełnosprawnych mocART, ponieważ to jest nasza perełka. No i inne projekty muzyczne, ponieważ w stowarzyszeniu śpiewają chórzyści, wokaliści, którzy na co dzień zajmują się różnymi gatunkami muzycznymi, między innymi należą do chóru, który od dziesięciu lat prowadzę, Soul Hunters Gospel Choir. I w związku z tym wszelkie projekty, na które serdecznie zapraszam, przed nami zaraz po zakończeniu festiwalu.
Właśnie rozpoczęła się gala finałowa festiwalu, podczas której wystąpią laureaci festiwalu i zdobywca nagrody Grand Prix. Zaproszeni goście to między innymi Ewa Uryga, Andrzej Lampert, Maciej Lipina oraz Krzysztof Puma Piasecki. Na wydarzenie zapraszamy. W stolicy metropolii powstaje nowy mural. Szwedzka grupa Ruskig Angest, która niemalże trzydzieści lat temu była odpowiedzialna za pierwsze tego typu dzieło sztuki w mieście, powraca. Tym razem pod wiadukt kolejowy nad ulicą Francuską. Trzy dni pracy i po zużyciu około pięćdziesięciu puszek farby artyści utworzyli pracę mającą zwracać uwagę na problem zmian klimatycznych. Pierwszy mural artystów w Katowicach powstał na ścianie pod kinoteatrem Rialto. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam na następną piętnastą edycję przeglądu. Cześć!